Gdyby oni byli, mówię, nawet w Mongolii i była, była taka korupcja, taki rząd, rząd no, sam by się na taczkach wywiózł.
Czy, proszę mi powiedzieć, kiedyś mi pan powiedział, jeszcze bardzo dawno temu rozmawialiśmy sobie i pan mi powiedział takie fajne, bardzo, bardzo mądre zdanie, że kiedyś jak Polska wychodziła na stadionie chorzowskim, jakakolwiek przyjechała reprezentacja, czy Wielka Brytania, jakakolwiek, to każdemu zadrżały nogi.
Ale naturalnie.
Zadrżały na stadionie chorzowskim, kiedy wy wychodzicie, nawet wy byliście stremowani, ale wam, was to pobudzało. Czy teraz taki przeciętny młody człowieczek patrzy na to wszystko, co, co, się, co się takiego stało, co się zmieniło?
No to się stało...
Pieniądze?
Nie, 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 nie pieniądze.
Bo nie ma serca, bo już teraz nie ma serca.
Po, po prostu są to kopaczo-biegacze. Je, jeśli od, od lutego nie ma Beenhakkera u nas, bo jest w Feyenoordzie, bo Feyenoordem się nie był na żadnym meczu ligowym, nie był na żadnym meczu pucharowym, to skąd on może wiedzieć, że u nas jest jakiś Peszko, że u nas jest jakiś Rzeźniczak, że u nas jest jakiś, e, nie wiem, Małecki i inni chłopcy, którzy mogą grać.
Tak.
On, których zna, tam zapisane, proszę bardzo, e, proszę sprawdzić, ci, którzy grali mhm. teraz, skompromitowali się na Mistrzostwach Świata w Korei, skompromitowali się na Mistrzostwach Świata w Niemczech, skompromitowali się na Mistrzostwach Europy w
Niemczech.
I ciągle grają.
Austrii i oni są, i oni są powoływani. Czyli to jest ta sztuka, kiedyś fenomenalna aktorka grała, pani Ćwiklińska, drzewa umierają stojąc.
Pan jest przecież też, pan jest też trenerem. Pan jest fantastyczny, był fantastycznym piłkarzem. Proszę pana, no, wystawia pan jednego napastnika na wyjazd, do, na, na mecz, swój mecz z Irlandią o wszystko?
Ale widzi pan, do czego doszło.
I ze Słowenią też, a propos przecież.
Polski Związek, tak, Polski Związek Piłki Nożnej, reprezentacja, są to, jest to Bosek i boska reprezentacja. Jeden Bóg wie, co oni zrobią. No przecież to, to naprawdę, jeśli się gra jednym napastnikiem, można grać jednym napastnikiem, ale trzeba mieć jakąś, powiedzmy, alternatywę w postaci tych, że są e, ci ofensywni pomocnicy. Ten. A u nas, u nas gramy, gramy systemem jeden dziesięć.
A ja się teraz na chwilę... Muszę panu zadać to pytanie, bo muszę się cofnąć chwilę w, mocno w czasie, bo tak, żebyście wiedzieli, zdobywał pan medal na Mistrzostwach Świata w siedemdziesiątym czwartym roku, zdobywał pan srebro olimpijskie w siedemdziesiątym szóstym na Olimpiadzie w Montrealu, potem była Argentyna. I właśnie chciałem zapytać, ja mam przyjaciół Argentyńczyków ze względu na dziadka, który mieszka we Włoszech, był Włochem. On, rozmawiałem z nimi, to są ludzie, którzy mieszkają na co dzień we Włoszech. Wie pan, jaką reprezentację mi potrafili całą jedenastkę wymienić? Z siedemdziesiątego czwartego do siedemdziesiątego ósmego roku. I oni mi powiedzieli, i proszę mi to stwierdzić, czy mieliśmy najlepszą drużynę na świecie w siedemdziesiątym ósmym roku?
Wydaje mi się, że tak. Mieliśmy dlatego, że byliśmy doświadczeni, ale tam niestety był Jacek Moch, wspaniały człowiek, wspaniały trener, ale on nie miał doświadczenia.
Tak.
Gdyby tam był pan Kazimierz, to gdyby była ta trójka, Strejlau, Gmoch i pan Kazimierz. Strejlau z Mochem rywalizowali i panu Kazimierzowi podpowiadali, panie Kazimierzu, może tak zagram, może tak, może tak. I Jacek się fenomenalnie nadawał jako ten bank informacji. Natomiast jak oni w dwójkę podpowiadali panu Kazimierzowi, pan Kazimierz jak ten komputer, pomyślał, wydaje się, że będziemy grali tak, a nie inaczej. I myśmy to grali. Natomiast Jacek sam jako trener miał pięćdziesiąt myśli w ciągu minuty.
I to myśmy mieli fenomenalny zespół, ale dam taki przykład. Zbyszek Boniek, Kaziu Deyna. Dwóch rozgrywaczy światowego formatu.
No właśnie.
Niestety, niestety dwóch takich nie może grać w jednym zespole. Musi być tylko jeden dyrygent.
A
Było, było w Niemczech w siedemdziesiątym czwartym roku był Overath i Netzer.
tak.
Najlepsi piłkarze świata. Niestety Szen, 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 Szen posta, postawił, posadził na ławkę Netzera, najlepszego piłkarza świata.
Dwa karne obronione.
Bo dwóch nie może być. I Jacek właśnie gdyby miał to doświadczenie pana Kazimierza, jestem przekonany, żebyśmy mieli medal. Tylko że ja jedną rzecz chcę powiedzieć, że my narzekamy na tą, na tą Argentynę, że myśmy tam słabo.
No.
Daj Boże, bo myśmy byli sklasyfikowani na piąte, ósme miejsce na świecie. No bo, bo, bo daj Boże, żebyśmy teraz walczyli, a my, jak, jak do mnie mówią, o, tutaj pan powiedział, Beenhakker wprowadził do, do,
Tak. Żebyśmy teraz tak walczyli z Argentyną.
Do Mistrzostw Europy.
do Mistrzostw Europy. Proszę pana, jak myśmy grali za pana Kazimierza, myśmy byli w szesnastce najlepszych drużyn świata, bo zakwalifikowaliśmy do szesnastki, a potem byliśmy trze- na trzecim miejscu, później na, na piątym miejscu. A jak pan to teraz wytłumaczy, że te orły nieloty były w Korei, orły nieloty były w, w Niemczech i które miejsce zajęli? Jako która? Jedna z trzydziestu dwóch drużyn, prawda? Bo trzydzieści drużyn.
Tak.
Czy załapali się do szesnastki?
Nie.
I oni cały czas mówią, że my jesteśmy finalistami Mistrzostw Świata.
Nie, myślę, że to było około trzydziestego miejsca.
Jakim oni są finalistami? Jak my do szesnastki łapać, a oni do trzydziestki dwójki, a do szesnastki już nie weszli.
Panie Janku, rąbnął pan w łeb Dejna kiedyś?
A broń Boże, nie, to było właśnie po meczu z Argentyną, kiedy Kaziu grał setny mecz, nie strzelił, nie strzelił karnego. Ja, y, tak mi się wydawało, zresztą przyszedłem do szatni, przyznałem się, że y, zawaliłem, ja mówię, przepraszam, no tak się, tak się stało. Do Kazia podszedłem i mm, powiedziałem, Kaziu, gratuluję ci, no bo to był jego setny mecz. To jest pierwszy Polak w klubie stu, gratuluję ci, no trudno, ja zawaliłem, ty, ty nie strzeliłeś i gramy dalej.
Tak.
Ale później Jacek Gmoch mnie nie wystawił na następne spotkanie i ja byłem na rezerwie.
Tak. Kukla zagrał wtedy.
Tak, Zygmunt Kukla wtedy grał i Jacka się zapytali, dlaczego Tomaszewski nie grał. A Tomaszewski ma tam zepsutą rękę.
No właśnie, i ja do tego zmierzam.
I, i, wszyscy, i wszyscy od razu powiedzieli, że to ja się pobiłem z Deyną, bo zepsułem sobie rękę chyba przed...
A ja powiem wszystkim, co powiedział wtedy świętej pamięci pan Tomaszewski. Powiedział, pan Jan Tomaszewski ma zepsutą rękę, bo uderzył w coś tępego. I wszyscy...
Nie, nie, nie.
<laughs>
Tak. A ja nie, ja nic nie miałem. Jacek to powiedział, potem przychodzą do mnie dziennikarze argentyńscy i mówią, jak z ręką? Ja mówię, z jaką ręką? No podobno masz zepsutą. Ja mówię, nie mam zepsutej, wszystko jest w porządku. No i, i to tak poszło. Nie, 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 broń Boże.
Panie Janku, kto może być tam reprezentacji naszej?
Trudno powiedzieć kto.
Wśród kandydatów jest Smuda, wymienia się pana.
Ja uważam... Nie, nie, nie. Zmuda nie powinien być, dlatego że jest to niemoralne nawet, żeby Zmudę, Zmudzie proponować. Dlaczego? On podpisał w tej chwili umowę z Zagłębiem Lubin, umowę o
No właśnie.
No ale z zastrzeżeniem, że do reprezentacji
pracę. Nie, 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 zastrze- za,
Nie ma
może odejść.
zastrzegać to se pan może w przedszkolu, natomiast nie w profesjonalnym futbolu.
zastrzeżeń w tym momencie, wiesz?
Bo gdyby Ferguson dostał propozycję, nie wiem, yy, najlepszy trener świata z reprezentacji Anglii, tam w ogóle nikt nie odważył Fergusonowi zaproponować, skoro on ma kontrakt z Manchesterem, prawda? I w tym momencie jedynym wolnym trenerem, moim zdaniem, jest mój przyjaciel z boiska Heniek Kasperczak. Tym bardziej, że on jest solidny, on jest taki konsekwentny, poukładany tak.
Jest poukładany bardzo.
I tutaj przez te dwa i pół, no trzy lata praktycznie, może coś zrobić.
No i to jest zresztą konsekwencja bardzo dobrego trenera. trenera. Ja dziękuję serdecznie. Będziemy powoli kończyć.
Tak, dziękuję bardzo.
Ja, nie, nie, a może, a może optymistyczne zdanie na koniec.
Ja również dziękuję.
To co, już za cztery lata Polska będzie...
Yy, Nie, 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 spokojnie, spokojnie. W piłce nie można dać gwarancji.
Ja wiem.
Na, na, na żelazko nie ma gwarancji, a co dopiero na, na nożnej. Optymistycznego. Mam nadzieję, że pan premier Tusk, że pan prezydent Kaczyński postąpią tak, jak postąpił Putin, Putin i rozpieprzą to towarzystwo na cztery strony świata.
Jedyne co,
Inaczej nie będzie żadnego postępu.
jedyne co optymistyczne, że udział mamy zagwarantowany w Mistrzostwach Europy, więc nas nie
To jest...
I tak, ale je, jeszcze, jeszcze na zakończenie jedną rzecz chcę powiedzieć, że nas będą rozliczali, jeszcze raz podkreślam, to jest najważniejsze, wszyscy musimy dmuchać w jedną trąbę, bo nas będą rozliczali z organizacji.
zabraknie nas na tej imprezie.
Jeśli organizacja będzie finalna, to wyniki sportowe będą na drugim miejscu. Dobrze by było, gdyby one szły w parze. Natomiast my będziemy organizowani, rozliczani z tej organizacji. I ja będę zadowolony, jak przyjadą moi koledzy i powiedzą, ale żeście zorganizowali. Bo Austriacy i Szwajcarzy odpadli teraz i tej.
No to to jasne.
Ale chodzi o organizację, bo to jest, to jest nas wszystkich Polakach ciąży właśnie ten obowiązek. Tutaj nie ma spisu, to się z Platformy, że to jest prezydent, Sejm czy Senat, czy, czy, czy premier. Wszyscy musimy dmuchać w jedną trąbę, która, się, która w tej chwili nazywa się Euro dwa tysiące dwanaście.
No to
I takim miłym akcentem...
Bo to jest sprawa narodowa.
dmuchajmy w takim razie.
Tak, Polska jest zresztą <laughs> czymś wielkim, to jest narodowy sport.
Naturalnie jest to sprawa narodowa w tej chwili, organizacja Euro.
Dokładnie.
A czy będzie wynik? Daj Boże, żeby był. Ale jak nie będzie, to żebyśmy się nie wstydzili potem za organizację.
Spotkamy się pewnie za niedługo jakoś i znów sobie pogadamy, a być może coś się dobrego zmieni. Może wejdzie Putin i powie...
No to...
Szkoda, że, szkoda, że nie nadmieniliśmy słowa o koszykarzach, o siatkarzach. Przecież tam się
Ale, pro,
O,
dzieje dobrze.
ale proszę, nie, nie, no, proszę bardzo. Siatkarze, koszykarze są właśnie w finałach Mistrzostw Europy, Mistrzostw Świata, piłkarze ręczni. I tam wa- walczą jak równy z równym. Oczywiście przegrywają, wygrywają, ale walczą.
Są na jakimś tam wysokim poziomie cały czas.
Proszę, druga sprawa. Najlepsza publiczność na świecie jaka jest?
Polska.
Siatkówka, koszykówka, prawda?
Oczywiście.
Dlaczego ta banda piłkarska psuje nam, yy, i to kilkudziesięciu psuje nam opinię? Jak były Mistrzostwa Świata w Niemczech, policja yy, polska i niemiecka zrobiły listę dwóch tysięcy tych bandytów. Z każdego, z każdego miasta, tam po trzydziestu, po pięćdziesięciu. Nie zostali wpuszczeni. Jaka była najlepsza publiczność w Niemczech? Polska. Proszę, czyli możemy zrobić. Tyle tylko, że jak w Polskim Związku Piłki Nożnej, no mówię, oni jak w tym dowcipie, jak zapłodnić krowę lodem y, pracują, im po prostu piłka przeszkadza w działalności. Oni najlepiej by jechali, wyjeżdżali,
Jeszcze... Czy potwierdzi pan jeszcze na koniec moje zdanie, bo muszę to jeszcze o Brożku. Pa- Paweł Brożek to, to jest piłkarz, który nigdy nie nadawał się do reprezentacji. Ja przepraszam, muszę tak powiedzieć, bo ja tak stwierdzam i takie jest moje zdanie. Ale czy ja uważam, że on wychodzi na boisko i mówi, Boże jedyny, znów, znów mi każą strzelać, czy ja mam strzelić bramkę?
ale,
Jak ja, jak, jak patrzę na jego twarz, to, on, to, to jest przerażenie w oczach.
ale która twarz jest tam do, do zwycięska?
No nie ma twarzy.
No przecież to się rzuca, jak wpadam w te, w te wrony, to kraczę jak one. No.
I tym miłym akcentem Jan Tomaszewski był naszym gościem. Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Teraz chwila muzyki. Oczywiście Marek Kowalczyk również wypowiadał się o sporcie, a my potem wracamy zgoła z odmiennym tematem, już bardziej kulturalnym, więc będzie trochę spokojnie, bez emocji.
A kulturalne to to my to?
To tu, to tu kultury nie było?
Nie było tu kultury?
<laughs> Nie.
<laughs> Była kultura.
To by obraziłeś nas.
To, <laughs> nie, nie, to raczej chodziło mi o to, że było strasznie dużo emocji. A teraz e, tych emocji będzie mniej, e, no bo w kulturze nie dzieją się takie rzeczy jak w sporcie.
Ja myślę, że będzie, myślę, że będzie, myślę, że będzie jeszcze więcej emocji, ponieważ Festiwal Dialogu Czterech Kultur, który właśnie trwa w Łodzi, no budzi bardzo różne emocje. Myślę, że z przewagą tych pozytywnych.
Ale chyba nie tak skrajne jak w piłce nożnej, no, mimo wszystko.
Myślę, że więcej.
Tu nie ma skrajnych, tu jest po prostu dno.
Muzyka.
Także jak, jak, o jakiej, o jakiej skrajności tutaj mówicie?
<laughs> Z jeden skraj, rozumiem.
To jest po prostu dno.
Dobrze, chwila muzyki, a potem...